Hej, w tym poradniku pokażę Ci, jak możesz zrobić urozmaiconą stopklatkę w programie HitFilm 4 Express. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Ja mam tu moje ujęcie w edytorze z poprzedniego poradnika, więc załóżmy, że chcę zrobić na właśnie wstępie tą stopklatkę, którą będziemy tworzyć w tym poradniku. Aby to zrobić, idę sobie na koniec mojego klipu, kliknę sobie tutaj albo skrótem klawisza bądź ostatnią klatkę, Options, Export Frame, wybieram sobie dwójkę na pulpit, przykładowo Import i z powrotem biorę sobie dwójkę, czyli to jest moja stopklatka tego ujęcia i na tym będę bazować. Więc tworzę sobie teraz, klikając na moją stopklatkę Make Composite Shot i nazwę to Intro. Nazwę ten Composite Shot Intro. I to jest moja stopklatka, gdzie będę dodawał wszystko po kolei, co będę tworzyć. Więc pierwsze co, jak widzieliście w podglądzie, tworzymy sobie linię. Linię tworzymy w taki sposób, że tworzymy sobie nową warstwę, plane i nazywamy to na przykład dolna linia. Wybieramy sobie kolor, jaki chcemy tę linię. Załóżmy, że chcę taki pomarańcz, taki jaskrawy niech będzie. I klikam sobie OK. Teraz muszę sobie za pomocą skali odblokować ten haczyk i taką linię zrobić mniejszą. Taki po prostu, aby tam takie paski powstały. Myślę, że 4 wystarczy. O, taki pasek mnie satysfakcjonuje. Teraz muszę sobie przenieść anchor point na krawędź, z której ta linia będzie się jakby wyciągała. Tutaj na dole będę chciał zrobić, aby krawędź była od lewej do prawej, więc anchor point muszę dać na lewą stronę. Więc teraz przenoszę. To jest ten punkt, tutaj go widzicie, takie strzałki z niego wychodzą i idę w tą stronę, w coś takiego by było. Po prostu aby było z tej prawej strony. Teraz biorę dolną linię, idę w tą stronę, w tą i tak dalej, aby <laughs> dopasować i tak dalej, i tak, i tak dalej w poradniku. I teraz skala, tutaj gdzie mamy setkę, powiększam ją sobie, aby ta linia była oczywiście trochę większa. Teraz za pomocą rotacji daję sobie minus 4, tak aby ona była pod kątem, takim aby mi nie zasłaniała twarzy domyślnie, więc myślę, że do tego momentu ostatnia dolna linia może być. Idę sobie teraz tym czerwonym w tą stronę, aby zrobić coś takiego i za pomocą tej skali daję sobie ten pasek, aby on się nam zaczynał gdzieś od tego momentu. To będzie taki mój punkt wyjściowy, od którego stopklatka będzie się zaczynała animować. Tak naprawdę możecie iść od zera, ale ja wolę, jeśli część pasków jest już na kadrze. Więc klikam sobie zegarek na skalę, idę sobie na pierwszą sekundę I robię sobie za pomocą skali podłużny taki wyciąg, który idzie mi w tą stronę. I mamy teraz po prostu taki ruch naszej animacji. Teraz za pomocą zaznaczam sobie te dwa keyframe'y, drugim przyciskiem myszy, Temporary Interpolation i Smooth, dzięki czemu jakby rozbieg tej linii będzie bardziej, bardziej łagodny. Ok, mamy naszą pierwszą linię, teraz musimy zduplikować masę tych linii, więc tworzę sobie kolejną linię, idę na dół, patrzę, czy mi się wszystko dobrze trzyma. Biorę tą dolną linię, transform i tutaj za pomocą tych keyframe'ów manewruję tak, aby na przykład ona była trochę mniejsza. Znowu ją duplikuję i tą dolną na przykład zrobię sobie tak, że ją przeniosę tutaj na dół, sprawdzę znowu, czy mi się dobrze łapie i teraz zrobię, aby ona była dłuższa na przykład, aby się szybciej zamykała. Musimy po prostu duplikować te linie i stworzyć tak, aby one sprawiały wrażenie takich poszarpanych, aby właśnie ten element graficzny był bardziej urozmaicony niż po prostu taka prosta, jedna wielka scalona linia, która nam się pojawia i za pomocą właśnie tego efektu jesteśmy w stanie to wykonać. Więc teraz będę duplikował to po kolei i tak naprawdę robię teraz to tak na oko, jak mi się podoba. Wy możecie sobie bardziej zaplanować te linie, jak wam się podoba. Ja jednak tutaj poddam się instynktowi i będę robił tak, jak mi mówi coś. Tu zepsułem. Idę sobie dalej. Ogólnie możecie sobie przesunąć tą część poradnika, jeśli nie chcecie widzieć, jak ja to robię. Jeśli jesteście na podstawach HitFilma i nie wiecie, na czym polega ten etap, to możecie go obejrzeć i sami sobie zrobić. Tutaj warto jest uważać właśnie na ten moment, bo teraz jak zobaczycie, sobie zrobię, to niby, że tu już mi się zamknęło, to tu mi się jeszcze nie zamknęło. Więc musimy uważać na ten moment i zrobić na pewno tak, aby ta linia najbardziej dolna na pewno nam zamknęła wszystko dobrze. I musimy się upewnić, czy ona na pewno tak to robi. Ta linia, którą teraz dodaliśmy, widzimy, że jeszcze trochę nam zostawia tego, co mamy, ale upewnijmy się, czy nie możemy jej trochę na pewno przesunąć, tak aby zamknęła. No nie, nie możemy, bo robi nam się przerwa u góry. Jeszcze mamy przerwę u góry. Teraz nie będzie przerwy u góry i został nam tu taki mały pasek, więc ja myślę, że jeśli on został aż taki mały, to myślę, że spokojnie możemy sobie po prostu zduplikować tą kolejną linię i nie musimy już jej animować. Tylko damy sobie pozycję trochę niżej, tak aby właśnie nam zamknęła tą linię. No i mamy teraz dolny ruch i teraz musimy zrobić górną linię, więc biorę najwyższą warstwę, którą mam, duplikuję ją, nazywam ją teraz, zamiast dolna to daję ją górna Górna linia. Przenoszę ją na górę. Teraz biorę sobie Anchor Point znowu. Muszę go teraz przesunąć w drugą stronę, tak aby Anchor Point, który mam tutaj, był po prawej stronie mojej skali. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Usuwam keyframe, który mam tutaj, tak aby zrobić to od nowa, ale nie musimy tego też do końca zrobić. Wystarczy, że przeniesiemy go stronami tak jak w tym, więc po prostu zależy Wam, czy łatwiej Wam zrobić od nowa, czy przenieść po prostu stronami. Ok, mam już tu keyframe i mam ten ostatni klip. Ten ostatni musi być na pewno rozszerzony na maksa, bo on właśnie na nam zależy, aby on był na 100, a ten tutaj on będzie nam się animował właśnie w taki sposób. Ale tu widzę, że mój anchor point nie do końca jeszcze działa, więc jeszcze bardziej go sobie przesunę w tą stronę. O. Tak, aby on był na równi z tym bokiem, dzięki czemu on nam się nie będzie ruszać, tak jak przed chwilą. I jest dobrze. I teraz tutaj chcemy zrobić tak, aby on szedł nam od tego momentu, szedł nam z powrotem w tą stronę. Czyli na przykład mamy coś takiego, idzie nam w tą stronę. Czyli jakby na odwrót to, co robiliśmy, nie musimy już rotacji zrobić, możemy zachować rotację taką, jak mamy. Więc odległość mamy dobrą i tu na końcu mamy prawie 100% do końca. Teraz to poprawię i mamy już 100% zakrycie w tym momencie. Chcę, aby ono było wtedy, kiedy tutaj już większość jest zakryta, więc idę sobie tak i daję sobie keyframe na równi z tym. I teraz dopiero mogę sobie duplikować tą linię, aby zrobić to, co robimy cały czas, czyli animujemy te linie tak, aby one były jak najlepiej widoczne w naszej animacji. Mamy tutaj linię, bierzemy górną linię, transform i znowu bawimy się suwakami lewo, prawo, po prostu tak jak Wam dusza podpowiada. Kopiuję i znowu mamy teraz tą nudną część, więc jeśli jesteście trochę bardziej zaawansowani niż totalna podstawa, spokojnie możecie sobie przesunąć to, co ja teraz robię i myślę, że sobie poradzicie najlepiej jak potraficie oczywiście. Więc my zrobimy teraz krok w krok tą nudniejszą część. Sami zdecydujecie, czy chcecie tu siedzieć teraz, czy iść dalej. Duplikujemy, idziemy na górę.
Kolejna, a skalę niepotrzebnie zaznaczyłem. Ten pasek zrobimy w taki sposób. Też nie martwcie się, jeśli jakaś tam linia najedzie na drugą linię i będzie trochę mniejsza od drugiej. To nie jest aż tak bardzo zauważalne przy takiej ilości linii i myślę, że widz po prostu się skupi na tym, że one po prostu są różne i po prostu zakrywają nam ekran, a nie na tym, czy jedna linia jest większa od drugiej. Ale jeśli jesteście perfekcjonalistami, to oczywiście starajcie się dopasować na równi, ale oczywiście jakby poradnik na ten moment nie może sobie na to poradzić, gdyż nie dość, że ten trudny moment byłby tutaj, to jeszcze byście byli zanudzeni. Ok, dajemy ostatnią linię. Zakryła nam tam, zakryła nam tam, robimy coś takiego i zobaczymy, jak to się prezentuje. Puścimy play. Ok, czyli mamy już animację tych linii gotowych. Zrobimy sobie jeszcze quadro, aby to lepiej zobaczyć. Super. Mamy linie już gotowe do naszej stopklatki. Jak widzicie, bardzo fajny efekt linii nam powstał, takiej poruszającej się z lewa albo do prawej. I teraz musimy dodać kolejny element, czyli box z tekstem i złączyć te ujęcia. Więc jak możemy złączyć te ujęcia? Te ujęcia łączymy w taki sposób, że zaznaczamy 16 warstwę do ostatniej, nie zaznaczamy tylko naszej stopklatki. Drugi przycisk myszy, Make Composite Shot i nazywamy to po prostu linię. Dzięki temu powstał nam nowy Composite Shot, który nam się otworzył osobno, a w intro wystarczy, że mamy zwykły taki pasek, jak tutaj widzicie, który możemy edytować albo nie edytować, ale my w tym poradniku nie będziemy go edytować. Więc mamy już ładne uzupełnienie naszego. Ja myślę, że może tą linię u góry trochę bardziej sobie przesunę po prostu w górę, bo trochę wchodzi na czoło i trochę nie wygląda to ciekawie, więc przesunę sobie po prostu to na górę, tę linię trochę bardziej. Łapię po prostu wszystkie linie i tą zieloną kreską do góry strzałką znaczy. Teraz patrzę, ok, wygląda już lepiej, dolna jest większa, górna jest trochę mniejsza i wygląda to już ciekawie. Ok, czyli mamy już paski, które się poruszają. Teraz tworzymy ten box, czyli nowy plane, kolor czarny, skalą schodzimy sobie trochę na dół. W taki sposób wchodzimy w efekty i wybieramy sobie z warpa efekt, który nazywa się Quad Warp. Robimy teraz coś takiego.
Tak, aby to było mniej więcej pod kąt, który mamy tutaj zrobiony z tymi liniami, więc możemy to po prostu wyrównać. I tak samo na dół możemy wziąć sobie quad tutaj i ten box też wyrównać w taki sposób. Dzięki temu mamy pewność, że zachowujemy podobną rotację i możemy sobie spokojnie dać w ten sposób. Teraz odblokowując skalę, możemy sobie, a nie to. Czemu mi się to robi? Aha, bo się nie odblokowało. Odblokujemy skalę i po prostu w wysokości sobie zmniejszamy nasz ten jakby box, bo widzę, że mi się niekoniecznie podobał efekt, który uzyskaliśmy. Jeszcze bardziej sobie go zeskaluję. Myślę, że taki mały nam będzie ok. Jeden kąt dorównuję do tego, biorę sobie quada, idę na górę i tak samo na dół. Nie to zaznaczyłem. Biorę sobie box, jeden kąt, czyli ten na prawej dorównuję, biorę sobie quada i ten kolejny kąt dorównuję. Dzięki czemu powstał nam taki jakby, nie wiem, trapez mogę to nazwać i robię sobie go dając w taki sposób. Coś takiego. Teraz biorę sobie ten New Plane, Controls, Transform i tutaj daję sobie opacity na załóżmy 50. Dzięki temu on będzie taki łagodny i będzie po prostu nam ściemniał ekran. Myślę, że nawet więcej mogę sobie go dać. Może na 65. Ok, i mam 65 aktywowane. Teraz stworzę sobie nowy tekst do tego. Tutaj coś takiego. I wpisuję tutaj sobie teraz Kinto. Mogę sobie dać jakość na full, aby jak najlepiej widzieć kroje, które tworzę. Wybieram sobie tekst. Wybiorę sobie z kroi na przykład DIN. Teraz to będę sobie powiększę. Zrobię coś takiego, aby ten tekst był wystarczająco jakby widoczny. Nie wiem, czy ten DIN będzie na pewno dobry. Jeszcze zobaczę, czy może dam DIN sobie black, taki mocniejszy, w taki sposób. I teraz rotacją tekstu obrócę ten tekst, aby był dorównywał do kątu, z którego jest zrobiony ten właśnie trapez. Więc myślę, że jak tu mamy minus 3, to minus 4 powinno być idealnie. Ok, już mi się podoba. Daję sobie teraz to w taki sposób, aby było mniej więcej z lewej i prawej równy ten box. Mamy coś takiego. Teraz duplikuję warstwę tekstu, daję sobie na dół opcję tekstu tutaj i na przykład dam sobie tutaj editor w taki sposób i DIN wybiorę krój jakiś łagodniejszy, aby był fajny kontrast między jednym i drugim oraz sobie go zmniejszę i dorównam do tego.
Coś takiego. Teraz podniosę sobie te dwa teksty trochę wyżej, aby były wycentrowane i uzyskaliśmy taki efekt. Kinto Editor i mamy już te boksy. Teraz musimy sobie jedną linię, na przykład tą górną, weźmiemy sobie siódemkę. Kopiujemy tutaj. Teraz tą linię bierzemy w taki sposób, tutaj. Dorównujemy go, aby tutaj na timeline było na pewno na przykład 0, albo po prostu by była ona od początku timeline'u, możemy sobie wyjechać nawet. Tak, by po prostu ten timeline był od początku do końca na naszej warstwie efektowej. Skalę sobie wyłączam tutaj i za pomocą 36, z tego co pamiętam, zmniejszam sobie trochę rozmiar i za pomocą tych strzałek robię coś takiego, że dodaję sobie taki element graficzny do tego boksu, który będzie łączył mi górę i dół. Ok, czyli mam już tą linię gotową, mogę ją nazwać linia boksu. Ok, teraz mamy coś takiego. Teraz, aby potem sobie fajnie edytować i poruszać to, co stworzyliśmy, musimy sobie wyjechać trochę w prawo tym boksem, bo będziemy robić sobie composite shot, aby potem nadawał się do ruchu jakby dalszego. Linię boksu mogę sobie teraz wyrównać do jakby Kinto, aby to było bardziej spójne ze sobą. I łączę te wszystkie elementy, tworzę sobie nowy composite shot i nazywam sobie box. Teraz mam box nazwany, wracam do intro, idę sobie do momentu, gdzie już te linie są jakby prawie na końcu. To pewnie będzie pierwsza sekunda. No, tutaj mamy pierwszą sekundę 2, widzę, że tu jeszcze linia jedna wchodzi, więc łapię sobie mój box, transform pozycja. Idę sobie już trochę w tą stronę, a tutaj na początek idę sobie jeszcze dalej, aby nawet mój krój trochę wchodził. I teraz tutaj dalej zrobię sobie już taki ruch w tą stronę, aby on po prostu się delikatnie cały czas poruszał jakby w naszej stopklatce, bo będziemy zaraz to jeszcze urozmaicać. Więc mamy wjazd tekstu i mamy wjazd stopklatki, czyli mamy coś takiego. Wjazd tekstu i wjazd tego. Ok. Czyli mamy już animację pasków, mamy animację boxów. Teraz musimy sobie dodać efekt kolorystyczny na naszą twarz i musimy sobie zrobić teraz animację jeszcze kamerą przybliżania, więc efekt kolorystyczny możemy sobie po prostu jakiś prosty na potrzebę poradnika, aby tylko się wyróżniał dać, na przykład Hue Colorize na dwójkę.
Hue. Przeniesiemy sobie hue na jakiś kolor, który będzie do pomarańczowego trochę pasował, chociaż dam sobie na przykład taką magentę, saturację sobie podbiję, line sobie podbiję, ale jakby hue strength sobie trochę zrobię tak, aby on wszedł nam z powrotem w taką część. Nie wygląda to za dobrze. Saturację sobie obniżę. Lightness. Nie, lightness musi być chyba ciemniejsze w takim razie. Hue strength sobie zwiększę. Przywrócę do tego. Wybiorę sobie po prostu niebieski kolor. A i mówiłem, że na potrzeby poradnika teraz się bawię, bawię, bawię i bawię. O, dobra. Będę smerfem, załóżmy. Nie chcę się w to już zagłębiać, po prostu czas poradnika nie był za duży. Załóżmy, że chcę taki efekt na moją twarz i tutaj efekt stop klatki, aby był. OK. Mamy już efekt także wizualny. Teraz chcę, aby tak na przykład jak to się skończy, to już weszło, to na przykład dodając do tego 4 klatki 12, aby zaczął mi program robić animację kamerą, tak aby kolejne ujęcie mogło wejść na przykład bardzo zgrabnie do tego, co stworzyliśmy, więc tworzę sobie z tego boksu jeszcze jedną composite shot i daję sobie, aby efekty poszły z warstwą. Czemu to robię? Bo tutaj poruszaliśmy tym boksem, a w tym efekcie, który będę chciał teraz zrobić, nie możemy poruszać, bo nie chcemy animować tego. Daję sobie 3D na wszystkie warstwy. Kamera mi się stworzyła automatycznie. Mam nadzieję, że nic złego nie kliknąłem, bo w sumie kliknąłem ten przycisk bez myślenia z automatu, ale dobra. Box Composite Shot i teraz transform za pomocą pozycji musimy zrobić tak, aby nam to wszystko wyjechało za kadr. Tak samo linie musimy zrobić, aby nam wyjechały za kadr. Ok, wyjechały nam za kadr i teraz za pomocą skali musimy z powrotem przywrócić je do naszego ujęcia, tak aby dobrze nam siedziały. I teraz box, który tu mieliśmy, także ze skalą musimy przywrócić do naszego ujęcia. Ok, wszystko siedzi z powrotem dobrze. I teraz kamerę za pomocą transform i za pomocą pozycji robię sobie do tak 16 klatki, 17. Robię sobie taki zoom. Jak widzicie, dzięki temu, że oddaliliśmy jedno drugiego, widzimy taką separację tego boksu z tekstem, z liniami i z naszym zdjęciem. I to zdjęcie dorównuję do takiego mocnego punktu, od którego możemy zrobić sobie dissolve potem i uzyskać jakby bardzo łagodne przejście. Zobaczmy, jak to wygląda w kompozycji głównej. Sprawdzę tylko jeszcze, czy się dobrze zgrało ta animacja. Może na quarter nam wystarczy.
Wchodzi nam tekst, wchodzi nam to i jakby znika. I na pewno nam za mocno znika, więc sobie przesuwam teraz tak na oko. Keyframe zrobię niepotrzebnie. Ok, jakby idzie nam dobrze. Teraz, aby to jeszcze bardziej ładnie wyglądało, dajemy sobie motion blur na warstwy. No, dzięki temu mamy teraz taki blur, jak zobaczycie, który nam lepiej jakby robi spójny obraz. I teraz mamy jakby takie wejście, możemy sobie jeszcze nawet trochę złagodzić. Mamy teraz takie łagodniejsze wejście, więc jakby to zależy wszystko od tego, jaki chcecie efekt końcowy uzyskać. Ok, załóżmy, że jest ok, to jest poradnik, nie musi być idealnie. Więc bierzemy editor, mamy nasz jakby kompozycję, teraz media, mamy intro, przerzucamy po prostu composite shot i puszczamy play. I widzimy, jak fajnie nasza stopklatka wjechała tutaj i prezentuje nam się naprawdę dobrze. I teraz mamy na przykład jakieś intro wasze i przejście do filmiku, więc także tą stopklatkę, którą tu macie, możecie spokojnie traktować jako wasze intro, no bo macie jakąś tam grafikę pod spodem, jakiś tam tekst, na przykład coś tam production i wchodzicie potem do swojego filmu, czyli krótkie intro, 3-4 sekundowe, a efekt uzyskany na pewno to nie jest zły, jest bardzo ciekawy i trochę czasu nas kosztował, jest prosty, ale no wymaga dużej duplikacji elementów. Więc chyba nie zapomniałem o czymś, przedstawiłem Wam wszystko, co chciałem, więc jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Ja mam nadzieję, że ten efekt Wam się spodoba i nie zmarnowaliście tych 20-25 minut. Ja się żegnam z Wami i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!